Dzień dobry moi drodzy, witam Was na moim kanale w kolejnym odcinku. Dzisiaj chcę Was zabrać na wyprawę, na którą jadę z moimi znajomymi. Męski wypad w Beskid Żywiecki, góra Pilisko. Wypad dwudniowy z noclegiem, będzie też schronisko, wyjście nocą, plus mamy trafić na wschód słońca, tam ponagrywamy trochę materiałów z drona, także myślę, że będzie bardzo ciekawie. Ja już jestem spakowany i myślę, że gotowy, a zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Właśnie wychodzę z biura, jadę jeszcze na Śródmieście, bo tam się właśnie spotykamy pod hotelem Warszawa z moim kolegą. Mamy godzinę prawie trzynastą, a planowany wyjazd około piętnastej. Załatwię jeszcze jedną sprawę i będziemy gotowi do drogi. Dotarłem właśnie do centrum. Nade mną hotel Warszawa. Tutaj się spotykam z Tomkiem. Także mamy godzinę, słuchajcie, prawie godzinę piętnastą. piętnasta piętnaście mamy wyjazd. Zaraz Was zapoznam z Tomaszem i będziemy ruszać w trasę do Katowic. No i jesteśmy. Tomek, tutaj pomachaj do moich widzów na YouTubie. <laughs> Wsiadamy, wsiadamy do fury. To jest nasz dzisiejszy pojazd. Jestem driverem. Coś ponagrywamy pewnie jeszcze z trasy. Jesteśmy na miejscu. Gdzie w ogóle, gdzie my w ogóle jesteśmy?
Katowice.
W Katowicach jesteśmy. O. W Katowicach króluje Adwiza.
To jeszcze nie Pilsko? To jeszcze nie Pilsko, kurwa!
Dobrze nie Sosnowiec. <laughs>
Nie, takich flag tu nie mamy. Ale...
A, to Sosnowca.
Nie, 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 my tu nie mamy takich, ja z Katowic.
Flaga Sosnowca, kurwa, nie, by mnie zbanowali z Instagrama, kurwa, na zawsze.
Ekstra. No dobra, ekipa gotowa. Tak nam się wydaje chyba, co? Zobaczymy.
Majtki wziąłeś? Czy ci mam pożyczyć jakieś, kurwa, majtki?
Czy to wziąłem? No wziąłem.
No dobrze. To jest wszystko tak będzie, bo to...
A dlaczego pytasz o to?
Jedziemy.
Bo będę stąd spał w pokoju, kurwa.
Lecimy gdzie, Tomek? Jaka to jest miejscowość?
Do Korbielowa, z Korbielowa hala Niziowa, z hali Niziowej drzemka trzy godziny, a po drzemce atakujemy tutaj Karakorum. <laughs> Pilsk.
Pilsko.
No tak wygląda nasz plan. Wersja idealna w praktyce.
Wersja nie idealna to ucieczka przed niedźwiedziami.
Zobaczymy, damy znać.
Powie, gdzie mamy auto zostawić, tam za tą bramą.
No to co, jesteśmy na miejscu.
Tak to wygląda. Blokujemy się.
Ja też muszę się ubrać. Jestem nieubrany.
Dzień dobry.
Dobry.
O, tak dobrze widać. Słuchajcie, jesteśmy w połowie górki. Doszliśmy właśnie do schroniska. Odpoczynek dwie trzy godziny. Zbieramy się znowu, idziemy na wschód słońca, na szczyt góry. Na razie było fajnie, stabilnie, bez większych problemów. Super wyprawa, chłopaki dopisują, wesoło jest, także idziemy trochę odpocząć. Słuchajcie, mamy trzecią czterdzieści pięć. Pobudka. Wstajemy i lecimy dalej na szczyt. Ile mamy na górę? Godzinkę na górę. Łapiemy słoneczko, nagrywamy materiały, także to jest naszym celem dzisiejszej wyprawy. Mamy czwartą trzydzieści. Ostatnie dziesięć minut drogi przed nami, a za nami już pomału zaczyna się wschód słońca, na który tak naprawdę tutaj przyszliśmy, żeby ponagrywać. Ale cel sam w sobie został osiągnięty, także mega się cieszę. Super satysfakcja. Jest oto i on.
Ale, ale piękny widok. Miałem Tatry. Cały. Tomek, kilka słów. Jak smakuje?
To nie smakuje. To jest normalne, to jest normalne jeb, niebo kulinarne.
Ci Magda Gessler tu nie ma po co przyjeżdżać.
Magda Gessler to ona nie wie, co, nie wie, co się dzieje w ogóle.
Pięknie. Ile dzisiaj kalorii?
Zjadłem?
Sryli.
Tyle, co mam na cały tydzień już rozpisane.
<laughs>
<laughs> Kurde.
Jest, jest.